Siemano wszystkim, witajcie na Gruzoskanie. Jak widzicie, jesteśmy z powrotem w garażu. Słuchajcie, mnie już aż 2 tygodnie nie było. Dzisiaj będzie taki fajny odcinek, bo dzisiaj opowiadamy sobie o spawarce. Tak, zrobimy sobie mały unboxing. Tutaj tego będziemy to zamieniać na to, także zaczynamy. Ci, co na bieżąco śledzą moje odcinki, wiedzą, że postanowiłem nauczyć się spawania. Tak, przerobiłem mechanikę. Znaczy <laughs> przerobiłem, no wiecie, to nie jest jakieś tam, że super znawcą jestem, ale coś tam się nauczyłem. Przerobiłem tapicerkę, oczywiście też nie tak do końca, że to jakiś specjalistą jestem, jeżeli chodzi o tapicerkę samochodową, ale mniej więcej coś tam już kumam w temacie, także teraz najwyższy czas wziąć się za spawanie. W pierwszej kolejności chciałem zaznaczyć tylko, że to nie jest żadna reklama, żadne lokowanie produktu, po prostu kwestia tej spawarki, zaraz po tym jak sobie ją odpakujemy, omówimy, dlaczego akurat padło na tą spawarkę, dlaczego ją wybrałem i czy w ogóle dam radę ją obsłużyć, bo jeśli chodzi o spawanie, to powiem Wam, że tył, który spawałem, to jak po prostu latarką przyświeciłem do profila, do środka, to po prostu było, wiecie, jak kula dyskotekowa, <laughs> wszędzie się to po prostu świeciło. Także jestem ze spawania noga, będziemy się uczyć razem tego spawania. Tak, żeśmy przerabiali mechanikę. Słuchajcie, plan mam naprawdę ambitny, jeżeli chodzi o spawanie. To możecie zobaczyć w poprzednim odcinku Gruzoskanie, tam gdzie się wybierałem oglądać 600-letnie dęby, prawie tak na wakacjach byłem. Temu mnie tu 2 tygodnie nie było. Właśnie omawiałem szerzej temat właśnie spawania, dlaczego się za to biorę. A potem jak odpakujemy sobie spawarkę, omówimy sobie co i jak, jeżeli chodzi o nią, wymienimy mojego starego dziadka na nowego, omówimy sobie co i jak, dlaczego, itp. itd. Po prostu szybciutko zabiorę Was w bardzo fajne miejsce na koniec filmu, także myślę, że warto będzie poczekać. I jak się tutaj przyjrzycie, przyszły mi 3 paczuszki, czwarta jeszcze mi dojdzie, ale to jest kwestia czasu dopiero. Kupiłem sobie spawarkę, a właściwie to jest półautomat spawalniczy. Ja tutaj macie nazwę. <laughs> Duami coś tam 210 S4. Chciałem powiedzieć, że kupiłem semigomat, ale osoba, która pomogła mi wybrać tą spawarkę, powiedziała, że profesjonalna nazwa to jest półautomat spawalniczy. Także pozdro Michał, Ciebie pozdrawiam w ogóle tutaj od razu z tego miejsca w tym odcinku, ale to nie ten Michał, który pomagał mi grzebać przy tym. Ten drugi Michał to jest spawacz, tak. Może się wydawać to śmieszne, ale otaczam się samymi Michałami, bo Michały to są same profesjonaliści. Także co, moi drodzy, Jak widzicie, spawanie jakieś tam MMA, tigi, migi, liti, tiki, tiki, taki. Ja się na tym totalnie nie znam. Mnie najbardziej interesuje to lutospawanie. W tym kierunku bardziej bym chciał iść, ponieważ z tego, co się dowiedziałem, to właśnie w motoryzacji, jeżeli chodzi o robienie blacharki i tak dalej, to no, lutospawanie się najbardziej przydaje, bo po prostu nie nagrzewa tak blachy. Jeżeli chodzi o moje przyszłe projekty, to lutospawanie mi się wydaje tutaj będzie najlepiej po prostu pasować. Z tego, co się gdzieś tam na internecie orientowałem, to nie jest tak, że z żadną wiedzą też przychodzę do was. Znaczy moja wiedza na razie jest żadna, ale będziemy ją na bieżąco z odcinka na odcinek po prostu gdzieś tam sobie starać się to budować. Lutospawanie po prostu w motoryzacji jest bardzo często stosowane. Pewnie dlatego, że on gdzieś tam podczas tego lutospawania coś tam czytałem, oglądałem filmy, że tam się, jak łączycie blachy, że tam te krawędzie się nie nagrzewają, że to jest tylko zalewane, no tak jak lutowanie. Więc generalnie nie wykrzywia to później blachy, nie robi jakiejś tam deformacji, jeżeli chodzi o samochód. I to mi się naprawdę bardzo przyda, bo ci, co oglądali mój poprzedni odcinek, dobrze wiedzą, że tutaj w tym aucie będzie naprawdę sporo roboty, będzie sporo robienia, mam naprawdę fajny, ambitny plan, ale o nim tu raczej już więcej opowiadać nie będę. Zachęcam do oglądania poprzednich odcinków, jeżeli chodzi o Gruzostan, tam będziecie mieli więcej na temat tego, co będziemy tutaj spawać w aucie. I jeszcze tak króciutko, nim odpakujemy sobie spawarkę, dodam Wam, że co sobotę o godzinie 18 możecie mnie oglądać na Gruzowisku. Macie zapewnione to, że będziecie mieli na bieżąco wrzucane filmy. Ta żółta playlista jest po prostu tak, żeby gdzieś tutaj między wierszami Was zadowalać, mniej więcej Wam szybsze treści przekazywać i co? Odpakowujemy sobie spawareczkę. A teraz otworzymy sobie pierwsze pudełeczko. Tak jak już mówiłem o tym lutospawaniu, no to lutospawanie potrzebuje zupełnie innego drutu. Ja również taki drut do lutospawania kupiłem. Jaki to jest drut? Cholera, no nie powiem Wam. <laughs> Wyświetlę Wam tutaj nazwę tego drutu, bo wiecie, ja tam nie jestem jakimś profesjonalistą, ja się totalnie na tych stopach, duperelach nie znam. Dla mnie drut to drut, ale to jest drut do lutospawania w każdym bądź razie. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o cenę normalnego drutu do spawania, a tego do lutospawania, ten jest po prostu 5 razy droższy. Ja za tą kilogramową szpuleczkę dałem coś ponad 100 zł. Jakbym chciał kupić taką piątkę do migomatu, to bym musiał prawie z 5 stówek wysmarować. Mi się wydaje, że na potrzeby nauki i na mój projekt to mi chyba to kilo starczy. Raczej nie sądzę, żebym to zużył całe, a jak zużyję, to sobie zamówimy, tam nie ma problemu. No to tyle będzie, jeżeli chodzi o drut spawalniczy do lutospawania. Nie do spawania, tylko do lutospawania. Razem ze spawarką przyszło mi też drugie pudło. W drugim pudle znajduje się uchwyt spawalniczy do spawania metodą TIG Lift.
Jeżeli chodzi o TIGa, ja sobie TIGa kupię jeszcze osobno, jeżeli chodzi o spawarkę. Dlaczego? To Wam też później wyjaśnię podczas otwierania tego pudełka. Na razie zostawiamy sobie TIG lift. Jeżeli chodzi o spawanie TIGiem, liftem, to się tam różni tylko metodą zajarzania łuku. Powiem Wam, że ten temat chcę sobie tylko po prostu przerobić, nauczyć się, bo w przyszłości będę chciał robić właśnie tak jak tutaj Wam gdzieś pokażę, takie fajne customowe wydechy. Mam nadzieję, że mi się uda dziś tego nauczyć, że gdzieś to zaczniemy po prostu już profesjonalnie robić, a do profesjonalnej roboty trzeba będzie mieć profesjonalny sprzęt. Ten mam do nauki, także widzicie, tutaj mam jakieś różowe, nie wiem, to są pianki, porcelanki. <laughs> Słuchajcie, ja Wam napiszę, co to jest, bo tak jak mówię, ja na temat spawania to ja po prostu totalnie nic nie wiem, nawet nie wiem, jak te części się nazywają. Dopiero będziemy się uczyć tego, ale tu mam właśnie uchwyt do spawania TIGiem lifta, jak widzicie. Aha, tutaj idzie ta porcelanka chyba, z tego co pamiętam, tu się wkręca to długie coś, nie wiem po co to jest, ale to się tu wkręca. A może tu się elektrodę trzyma? Dobra, mniejsza z tym. Tutaj się reguluje gaz, czyli to jest ten, tu się podpina do spawarki, a to się podpina pod butlę z gazem, czyli tutaj gaz jest wypuszczany, jest regulowany tutaj tą korbką, nie tak jak w typowych TIGach, że naciskasz sobie na guzik i ci tam dawkuje gaz. Tu trzeba odkręcić i tam coś tam zajarzać itp. itd. Także ten zestaw na pewno będzie używany, ale to już bardziej w kwestii nauki, jeżeli chodzi. A może jeżeli będzie dawał radę, to sobie zostawimy, chociaż wolałbym mieć bardziej profesjonalny sprzęt, włącznie z tym, żeby móc spawać aluminium. W poprzednim odcinku mówiłem, że będę spawać aluminium, aczkolwiek ta spawarka nie wiem, czy się będzie nadawać. Aluminium na razie zostawiamy na bok. Nie jest nam w ogóle do szczęścia potrzebne. No i moi drodzy, czas teraz na największe pudło. Na coś, na co dużo pieniążków uzbierałem. Znaczy dużo, no zależy kto ile zarabia, bo ktoś kto ma po 30 tysięcy <laughs> miesięcznie, to dla niego są drobne. W moim przypadku to wydałem półtora klocka na to. Dokładnie ceny tam nie muszę wam tam gdzieś podawać, ale łącznie z tym pistoletem, co wam pokazywałem wcześniej, pistoletem, <laughs> kurwa, z tym uchwytem do TIGu liftu, to wydałem prawie 1700, gdzieś mnie to wyszło. Także sama spawarka to jest półtora kafla, tam bez kilku drobnych. I co wam powiem, mamy tutaj jakieś zabezpieczenia, wiadomo, paczka fajnie tutaj zabezpieczona przyszła. O! Patrzcie się, jaki sprzęcior tu mam, ja pierdzielę, pozabezpieczane. Tutaj sobie ładnie otworzymy to teraz. Co my tu mamy? Mamy tutaj uchwyt do migomatu. Kurde, Korby wielkie, no powiem wam, że fajnie, fajnie to wygląda. Pytanie, czy ja to będę tak fajnie też umiał obsługiwać. Widzicie, można sobie tutaj naciskać. To chyba każdy spawacz wie. Ja to tylko pokazuję ludziom, <laughs> którzy są tak totalnie zieloni jak ja. Mamy tutaj uchwyt spawalniczy do migomatu. Powiem wam, że fajnie to wszystko wygląda, nówka sztuka. Lecimy dalej, zobaczymy, co tu mamy w pudle jeszcze. Co my tu mamy? Spawarę mamy, mamy jeszcze tutaj, o, węże do butli i opaski. Bardzo ważna sprawa. O, tu nawet jest pokazane chyba, gdzie ciąć. No, a mniejsza z tym, jakieś strzałki porobione. Mamy przewód do gazu, tylko że ja przewód akurat do gazu mam funkielnówkę, bo ja cały zestaw tam z tyłu, nie wiem, czy będzie widać, nie będzie widać. O, tam w ogóle jest nowiutka butla, nowe wszystko, spawarkę tylko miałem starą. Cały sprzęt do spawania, wszystkie te dodatki, gadżety mam nowiutkie. <clears throat> Bo tak zamawiałem. No i tutaj, moi drodzy, teraz czekajcie, wyjmiemy. Opa! Tu jest moje cel naszej podróży. Tu jest cel naszej podróży. Już wam pokażę tutaj. Mamy piękny automat spawalniczy. Zaraz sobie go tutaj bardziej przerobimy, obejrzymy, tylko dam go w jakieś fajniejsze, bezpieczniejsze miejsce, bo na razie to mi na kartonie stoi, boję się, że mi spadnie. W zestawie dostałem jeszcze instrukcję obsługi, oczywiście kartę reklamową, no i kartę gwarancyjną, jeżeli chodzi o tutaj ten automat spawalniczy, to jest bardzo fajna sprawa, bo sklep, z którego zamawiałem, to też nie jest <laughs> reklama, ale mogę się pochwalić. Z tej stronki zamawiałem i tam z tego, co ja wyczytałem, to oni dają roczną gwarancję, jeżeli zamawiacie tam chyba na firmę, na fakturę czy coś tam, a jeżeli jesteście klientem indywidualnym, tak jak ja, po prostu to mamy 2 lata gwarancji na tą spawarkę i sama firma Sherman, z tego co tam wyczytałem, daje również tą gwarancję, daje też pełny serwis, w razie czego działa to na takiej zasadzie, nie chcę się pomylić, ale tak mi się wydaje, że to wyczytałem, że po prostu jeżeli coś się zepsuje, ja im odsyłam, oni przysyłają mi nowy, sprawny sprzęt. Może nie nowy, ale na pewno odsyłają mi od razu sprawny, oni się tam nie pierdzielą w jakieś naprawianie, kombinowanie, tylko po prostu dawają nowe sprzęty. Nie wiem, jak długo ta <laughs> oferta będzie w tej firmie tak funkcjonować, ale na dzień, kiedy ja to czytałem, to tak to mniej więcej gdzieś tam wyczytałem. W każdym razie gwarancja jest, jeżeli chodzi o tą spawarkę Sherman, ja się nie boję, że coś tam się zepsuje, mamy serwis, mamy wszystko. Tu widzicie, mamy opisaną całą spawarkę, wszystkie parametry itp. itd. Ale to już sobie będę sam przerabiał. Teraz przechodzimy do samej spawarki.
Jak widzicie, tu schowane jeszcze były w zestawie te przewód bodajże masowy, to jest ten i ten jest do elektrody. Słuchajcie, jeżeli chodzi o takie nazewnictwo i to, czy dobrze to opowiadam, to naprawdę poprawiajcie mnie w komentarzach, bo jak wiecie, to na temat spawania będę miał takie samo nazewnictwo i wiedzę jak na temat <laughs> mechaniki. Także generalnie no, będę wam tutaj pierdoły czasami opowiadał. No ale to jest przewód do elektrody, ile się nie elektrody, no takie druciki się tu daje. Z tego co pamiętam, i one spawają. I swoją drogą <laughs> się wam pochwalę, to jest właśnie efekt mojej wiedzy. Taki sobie przewód masowy <laughs> kupiłem, jeżeli chodzi o starą spawarkę, i się okazało, że później z czasem, że ja po prostu kupiłem przewód do tych drutów takich, co się daje do spawania. Nie wiem, czy to elektroda, czy to się fachowo tak nazywa. Także to jest mój przewód <laughs> masowy. Nie, no dobra, na szczęście wszystko co teraz naprawimy. To w ogóle pójdzie na odstawkę. No i co, wracamy dalej do spawarki. Co my tu mamy? Mamy rolkę podającą drut. Dostałem drugą rolkę i przypuszczam, że tutaj się to będzie tymi rowkami w środku różnić. Jak zobaczycie, one tutaj mają rowki, bo to chodzi pewnie o podawanie, o grubość druta. Czyli to będzie na milimetr, widzę, może 0,8, to będzie może mniejsze. Nie wiem, w każdym razie gdzieś tutaj, o, tu jest rolka. Też jest druga, tutaj się będzie te rolki na pewno wymieniało, jeżeli chodzi o podawanie drutu. No i co? Tutaj się coś reguluje, nie wiem co to jest. Może docisk tego drutu, nacisk, nie wiem. A może tu jest grubość drutu, patrzcie się. A, cholera wie. Dobra, mniejsza z tym. Tu się coś reguluje w każdym razie. Tutaj mamy na dużą szpulę, na małą mamy możliwość tutaj właśnie montażu 5-kilogramowych, kilogramowych. Tyle się już zorientowałem, jeżeli chodzi o tą spawarkę. Tutaj jeszcze macie króciutką instrukcję BHP, która jest na przykład dla mnie bardzo ważna, bo ja się totalnie na spawaniu nie znam, także z tego co tam piszę można się tym <laughs> nawet zabić, także warto sobie wziąć głęboko do serca to, co jest tu napisane. I co? Wydaje mi się, że wyczerpałem temat, jeżeli chodzi o spawarkę. Na razie nie będziemy odpalać, bo ja totalnie się na tym nie znam. Choć może ją podłączymy, jeszcze zobaczę. Na razie ją sobie zamontujemy na wózku. Tamtą starą pożegnamy. No i zobaczymy, jak się to będzie w całości prezentować.
A tak się prezentuje cały mój zestaw, cała spawarka. Powiem wam, że jak coś jest nowe, to robi tę robotę czyściutkie, ładnie. Jak widzieliście na poprzednim ujęciu, po prostu musiałem tutaj dość wyczyścić sobie ten wózek, był cały zakurzony, zapruszony. Jak widzicie, zestaw mam cały, jakieś rękawice, maskę, wszystkie jakieś tam części zamienne, te eksploatacyjne, co tak się te zużywają, takie śmieszne miedziane. A widzicie, mam tu po prostu wszystko. Tam gdzieś z tyłu nawet jest płyn na odpryski, mam magnesy. Także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o spawanie, jestem doskonale teraz już przygotowany do wszystkiego. Dojdzie mi jeszcze taki na magnesie sobie zamówiłem, tu wam pokażę na zdjęciu, uchwyt właśnie do uchwytów, <laughs> uchwyt do uchwytów, po to, żeby mi to tu tak nie wisiało. Będę sobie go gdzieś tutaj fajnie zamocuję. I to jest dobre, że ten uchwyt na magnesie w razie czego gdzieś tam do auta też będę mógł przykleić, żeby sobie wygodnie pracować. Także na razie to będzie tutaj wisieć. Jeszcze wam króciutko opowiem, dlaczego padło na ten automat, a nie na inny. Słuchajcie, ja miałem, można powiedzieć, uzbierane półtora klocka, jeżeli chodzi o spawarkę. Chciałem do tego jeszcze dokupić przewód do spawania TVM, czyli tego lifta kupiłem pod tą spawarkę. A taki przewód też prawie 300 zł kosztuje, tam niecałe dałem 300, tam 270 czy 80, mniejsza z tym. Także to nie jest też tak, że ja sobie tą spawarkę wybrałem sam. Tak mówiłem na początku filmu, pomógł mi ją wybrać doświadczony spawacz z wieloletnim stażem, który brał pod uwagę po pierwsze moje umiejętności, po drugie najważniejsze to jest w ogóle, po pierwsze <laughs> powinno być tak, że brał pod uwagę cenę, bo miałem tylko 1500 budżetu. Później brał pod uwagę moje umiejętności i trzecią rzeczą, jaką brał pod uwagę, to jest to, że ja stawiałem duży nacisk właśnie na to, żeby tutaj było lutospawanie. I podesłałem mu tam kilka ofert, on mi odesłał kilka też i finalnie sumą summarum wyszło na to, że wybraliśmy właśnie ten automat. Z tego, co mówi, to nie jeden automat spawalniczy już <laughs> zajechał, ale wiadomo, to jest człowiek, który cały czas spawa, idzie do pracy, potrafi tam 8-12 godzin spawać, także te automaty też tam są dość mocno eksploatowane. U mnie będzie koperkowe spawanie, także też nie wymagałem tutaj nie wiadomo jakiego automatu, żeby on tu był jak Transformers, że się tam będzie <laughs> przemieniał, kurwa, mi zrobi kawę przy okazji auto do spawania, nie, to nie o to chodziło. Ja nie potrzebuję mieć tu też sprzętów do garażu za 50 tysięcy, bo wiem, że im droższe automaty spawalnicze, tym lepsze, to nie mogę powiedzieć, aczkolwiek myśmy postawili na ten, mnie nie stać na jakieś takie super drogie i po drugie też nie chcę tutaj nie wiadomo jakich pieniędzy ładować, bo tak jak mówię, ja to raczej będę koperkowo spawać, to nie będzie jakieś tam, że wpadnie mi masówka, że tu nagle zacznę, kurwa, nie wiem, usługi robić, progi naprawiać, kurwa, spawać jakieś dziury w podłogach, w gruzach, nie, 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 to nie w tym kierunku będziemy szli, my na kanale będziemy robić sobie grube projekty, także generalnie projekt za projektem, jak już to on będzie tam używany tylko raz na jakiś projekt, można powiedzieć, jeżeli chodzi o ten automat.
Także ja też nie miałem jakichś wygórowanych wymagań, jeżeli chodzi o to, tym bardziej, że jestem w ogóle zielony w temacie. Wydaje mi się, że po prostu tym będziemy robić należytą robotę. Nie pokażę wam, jak to spawa, pokażę wam to w innym odcinku, ponieważ jeszcze musi mnie tutaj Michał odwiedzić, musi mi pokazać, musi mnie tutaj nauczyć wszystkiego, jeżeli chodzi o spawanie, znaczy wszystkiego, no wszystkiego mnie nie nauczy, chodzi mi o jakieś podstawy, mi tu pokaże, doświadczenia nabierze już sam, nabierzemy razem, bo będziecie ze mną się uczyli spawać, tak żeście się uczyli mechaniki. I co wam powiem, no tyle chyba, jeżeli chodzi o spawanie, o ten automat, o ten unboxing, jaki żeśmy sobie zrobili. A teraz, żeby sobie po prostu przewietrzyć mózgi, przewietrzyć sobie łepetynki, wyjść z tego garażu, z tej betonozy, zabieram was w bardzo fajne miejsce, także lecimy teraz przewietrzyć sobie łby. Siemano, my już jesteśmy na miejscu, idziemy na kamieniołom w Kozach. Jak widzicie, jesteśmy już na parkingu, parking jest bezpłatny, tam wam pokażę gdzieś w tle <laughs> jest toaleta, oczywiście płatna. Mamy tutaj na miejscu również budkę, w której możemy sobie kupić jakieś lody, napoje. I generalnie teraz bierzemy i wyruszamy tam. By się fajnie na rowerach zjeżdżało. I założę się, że na pewno tutaj zjeżdżają. Bo tu widzę powyjeżdżane jakieś ścieżki, zakręty. Do góry też jest trochę, spora górka. Nam się trafiło znalezisko, patrzcie się, konik polny albinos. Czy się spłoszy? No kolego, dostojny jesteś. A w planach mamy dzisiaj dojść tam, na samą górę, zaraz wam zrobię zbliżenie. Tam gdzie ci ludzie są, których nie widać. Także trochę drogi mamy, bo to wszystko tutaj trzeba będzie iść naokoło. Jak widzicie, słońce daje czadu, a dwa my bystrzaki nie wzięliśmy sobie w ogóle picia. Także coś czuję, że się rozpłyniemy, nim tam na górę dojdziemy. Najwyżej będziecie oglądać dwie mokre plamy na górze. A tutaj mamy przepiękny staw, sztucznie zarybiony. Także mamy piękne oczko wodne. Ryb jest co niemiara. Później wam pokażę w następnym ujęciu. Na razie chciałem pokazać tylko te widoczki. Się nam ukazuje następny widok. Piękny. Powiem wam, że kamera tego nie oddaje, ale jest ogrom. Trochę tu niebezpiecznie, bo wysoko, ale mamy tutaj przerwę, punkcik widokowy. Jak widzicie, mamy tu jeziorko, piękne widoki, ale my jeszcze lecimy dalej, jeszcze lecimy wyżej.
Teraz dochodzimy do naszego punktu widokowego. Tam gdzieś mieszkam ja. <laughs> Gdzieś tam. Niedaleko tych kominów. Także jest kawałek do domu. A tutaj mamy rybki. Wcale nie małe. Patrz, ty, ściągnęło mi to aparatem. Dobry gadżet. Na dół jest naprawdę bardzo sporo. Sporo trzeba też przejść. Jak widzicie, widoki bardzo piękne. Ryby. Ryb jest w cholerę w tym jeziorze, bo jest zarybione. Widok fajny, widok piękny. Jak najbardziej na wycieczki polecam. I to wszystko już na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.
Take it easy.